Witam was bardzo serdecznie w odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy normalnie ze mną dzisiaj jest Widz.
Siema.
I będziemy sobie oczywiście grali w Minecrafta, ale challenge. On będzie oceniał nasze rudy. Że widz na przykład za węgiel są ponad... Za węgiel jest nic, ok?
2, 1 punkt.
Tak. Za iron?
Niech tak będzie 10 punktów.
Okej. Oczywiście za golda,
Tak, gold jest bardzo słaby, to tak myślę 5 punktów.
diamenty
Z 15 punktów.
i oraz nasz niezawodny lapis.
Lapis dla Żuli to jest, będzie jakieś z 50 punktów, bo on jest bardzo rzadki.
Mhm. Dobra, to zaraz się widzimy, tylko weźmiemy kartkę i długopis. Dobra, więc jak widzicie, mamy już kartkę i tu kładę moją skrzynię, tylko że ten iron się nie liczy.
Nie, ale potem będziesz musiał wszystkie rudy przepalić.
Tak. Tylko ten iron może schowam do osobnej skrzynki. Ja pamiętaj, że tu jest skrzynka, w której miałem tą rzecz, okej?
Dobra, ale potem musisz to wszystko przepalić, co zdobędziesz.
Tak. I jak widzicie, no to myślę, że no to pomału będziemy zaczynać i schowam sobie to.
Złoto też odłóż. Jeszcze ten iron jeden.
Ja sobie tu schowam, co mi jest niepotrzebne wszystko. Okej, tam dalej mi będzie. Jeszcze sobie tak jak skraftujemy trochę sticksy, bo kilofy, wiecie o co chodzi, że z kilofem może być też. I oczywiście no, zrobimy sobie taki.
I jeszcze zrób sobie mieczyk.
I oczywiście no, bo bez mieczyka by mi się to nie udało. I to jest tak. No to myślę, że zaczniemy pomału lecieć. Okej. Może bym sobie skraftował dwa te kilofy. Jak coś, to wezmę stone'a. Okej, dobra, idziemy.
A tarczy się z czego robi?
To musi mieć iron.
Aha, to jak zdobędziesz, to sobie zrobisz.
No. Mamy już pierwszy iron.
Pierwszy iron.
Tylko że wolę się podbudować stone'em na ten moment, bo stone'a mamy nie... Bo stone'a w każdej chwili mogę zdobyć, co nie widzowie?
Tak, tylko stąd się nie liczy jako ruda.
Tak, w ogóle. To jest takie do podbudowy, coś takiego. Wow! I to jest tak, zrobimy sobie zaraz tarczę, ale już na start nie mogę się cofać, bo jeżeli wrócę na start, to po prostu przegrywam, zgadza się?
No.
I już start nie mogę, to muszę własnoręcznie już to wszystko zaczynać. Bo na start to już zacznę, to już wtedy przegram.
Czy tu jesteśmy?
To jest gravel, to nie bo nie ma dalej.
Dobra, to też jak widzicie, robimy sobie crafting, bo już tam nie mogę się cofnąć na start. A jakbym się cofnął na start, to wy... I teraz tak, musisz mi zapisać. Ile było za iron?
To wejdź w invent. Za iron było chyba...
5 chyba.
Nie, 10.
10, no to razy 50.
5, no.
To zapisz mi 50 punktów. Okej, i teraz dalej lecimy. Pyk. Okej, mam już 50 punktów. I teraz tak, dalej sobie myślę, żebyśmy zrobili... Czekajcie, co ja miałem na myśli? Piec. No bo tak, musimy zrobić piecyk, bo jak my przepalimy i zrobimy hurtowniczy.
Tak, byłoby lepiej.
Od razu z tego zrobimy hurtowniczy. O, od razu zrobimy hurtowniczy.
Hutniczy.
Hutniczy, hutniczy. Tylko właśnie zaraz tam będę schodził jak Dream. Tylko zrobię drabinki i będę schodził.
Lepiej wiadro.
No, dobra, to ja zrobię ten piec hutniczy i zaraz się widzimy. A więc jak widzicie, już jesteśmy sobie i już zrobiłem piec hutniczy. No to myślę, że to bierzemy i idziemy, co nie?
No.
Bierzemy piec hutniczy, bierzemy crafting i idziemy w dal. Wyruszamy w dal. Dobra, to tylko sobie dorobimy torczy, na razie co.
A nie marnuj węgla, bo on jest na węgiel ten piec, nie?
Zmarnowałem cały w tym momencie. Ale co mnie to? Jakby tak tu się po ścianach się tu skakać.
Lepiej to...
O, Spider-Man tylko. Tylko widzowie, nie wiem kto nie lajkuje. Też mogę być widzowie Dreamem. To jest to, że mogę się nauczyć po raz pierwszy dreamować. Czekaj, jak to zawsze robię Dream? I tak. Tylko żeby przez to nie spaść. Ja się nigdy nie nauczę być Dreamem. Jedna łapka to, żeby być Dreamem, co nie?
No.
Okej. Iron, to już zdobywamy iron, tylko zaraz ci pokażę ile go. Tam, jak coś tam te 5, to razem zdobyłem znów 5, bo czyli mam już ogólnie 100 punktów. Napisz, ja ci tu napisz 50.
50 plus 50, no to no to masz 100 punktów za sam iron.
No to tu już mam 100 punktów, widzowie. Kurde, co tam dalej może być? Co tu dalej jest? Tutaj mamy ponad tak. Dobra, dół czy góra?
Lepiej dół chyba by było.
Pierwszy mobek, widzowie.
Oż kurde, spawner gdzieś jest. Czekajcie. Tak się zrobimy. I tak, tak, tak. Się właśnie boję zombiaków. Spider jeszcze tam jest.
Ale jest iron. Kolejny.
Creeper. No, to jest taki Minecraft, co nie? To jest Minecraft po prostu. Dzięki Minecraft. Tak, tylko że tu jeszcze coś mnie z pleców może pobić. Zbić.
Coś tam się świeciło?
Właśnie o tego pana mi chodzi. Tylko proszę, ja się boję takich... Z taką trucizną, z takim jakby kuperem.
Jaskiniowych.
Dobra. Bycie minerem to jest też takie niebezpieczne względem mobów.
No ale ja chcę coś tu zrobić szyb.
Oczywiście jak będziemy szli, to będziemy sobie tak leciutko tu, żeby moby.
Ta, tylko jak tam będą moby, to żebyś miał drogę ucieczki, nie?
To patrz, tak? Tak, tak. Dobra.
I też myślę, że fajnie by było, jakbyś zademonstrował widzom działanie pieca hutniczego.
No właśnie, zaraz tylko czekajcie, muszę węgiel znaleźć. Dobra, tu mamy dużo irona, tylko czy jest tu pan jakiś mob? Dobra, tu już nie ma o co się. To myślę, że się zaczniemy kopać. To już będzie dużo. Ja zaraz to wszystko przeliczę, ten cały iron. Tylko pamiętam, żeby 5 z tego odjąć. Okej. I co jeszcze tu mamy? Okej, to jest 5 z tego odjąć. To dostaję razem... Kurde, jak ma się te większe, to nie da się tak przeliczyć.
No.
Przelicz, dawaj.
Czekaj. To 9 razem wykopałeś.
9?
Mhm.
I ile punktów? 90. Bo za każdy był ta.
5 punktów za ten.
Iron?
No za jedną sztukę. Czyli to by tak wychodziło ze 100. Bo masz 100.
190 to wychodzi.
Okej, mamy już 190 punktów. Ej, tu by było dobre na takie tutaj mieszkanko.
No, taka baza wypadowa.
Ej, co wy na to? Piszcie w komentarzach. Ej, może jeszcze dzisiaj nagram odcinek. Jak to remontujemy, to właśnie zaraz zamknę tutaj Minecrafta i to zbudujemy taką bazę.
I tylko zaś jak będziesz do niej wchodził.
Tylko zaś górą wyjdziemy i zrobimy drabinki.
I zaś może, bo jakby to było daleko od wioski, to byś musiał kolejkę chyba, nie?
No. Ta, piszcie czy coś tak, a ja mam dużo, a ja mam irona dużo.
Zbudować. No, ale tu węgiel chyba był, nie?
Ale dobra, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Oczywiście powiedz, ile mamy punktów.
Przez cały odcinek wychodzi 190 punktów. Przy czym prawdopodobieństwo błędu sięga tak około 50%.
A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli będziecie chcieli więcej, jeżeli będziecie chcieli, żebym zrobił tu bazę, ale zrobię tu bazę na taki specjał. Piszcie, jak ma to wyglądać. Jak widzicie, ja tutaj na razie nie będę nic budował, tylko jak tutaj jeszcze mam odpalone. Jak widzicie, po prostu tak tu może bym ściany zrobił ze stone'a, a podłogę z drewna. Co wy na to? Jak widzowie, daję wam głos, żebyście napisali. Wystarczy, że wejdziecie w komentarz i byście napisali i tutaj byśmy całe zeksplorowali. No to ja się z wami żegnam. No to pa!